Cześć, tu Justyna i dziś pomysły na prezenty dla taty na Dzień Ojca. 23 czerwca obchodzimy w Polsce Dzień Ojca. Tata jest bardzo ważną osobą w życiu dziecka. Moim zdaniem jest równie ważny jak mama. Dziecko czerpie przecież wzorce zarówno od mamy, jak i od taty i to właśnie zarówno mama, jak i tata kształtują małego człowieka. Bardzo cieszy mnie to, że żyjemy obecnie w czasach, w których spotyka się ojców na spacerach, w przychodni z dzieckiem, że potrafią się nim zająć, przewinąć, ubrać, angażują się w wychowanie dziecka i wychowanie nie jest już tylko sprawą mamy, a staje się rzeczą wspólną. Bo przecież pamiętamy, że jeszcze do niedawna główną rolą ojca było zapewnienie finansów i utrzymanie domu. Oczywiście ta rola jest bardzo ważna i nie umniejszam jej, natomiast trzeba pamiętać, że to relacje, jakie tworzy ojciec z dzieckiem, są dla dziecka pewnie dużo ważniejsze. W podzięce dla taty w dniu jego święta warto wręczyć mu jakiś mniejszy lub większy podarunek, a dla osób, które nie mają żadnego pomysłu, mam kilka propozycji. I tak na przykład tacie można podarować pasek, krawat lub portfel. Myślę, że tata ucieszyłby się też z zegarka. Można też tacie wręczyć ulubiony trunek w odpowiedniej oprawie. Jeżeli lubi piwo, jakiś fajny kufel, jeżeli lubi whisky, to na przykład wraz z karafką czy jakąś szklanką z specjalnym, personalizowanym grawerem. To, co jeszcze można tacie wręczyć, to jakaś fajna koszulka z fajnym napisem albo poduszka ze zdjęciem taty i dziecka. To, co jeszcze można wręczyć tacie, to na przykład jego ulubione perfumy albo jakiś zestaw kosmetyków do pielęgnacji, na przykład brody, jeżeli tata posiada brodę. A jeżeli tata jest fanem literatury, to może podarujmy mu książkę w jego ulubionym gatunku. Dla taty, który lubi elektroniczne gadżety, mogę zaproponować na przykład nawigację do samochodu bądź też wideorejestrator. Pies chrapie, przepraszam. Zawsze też można pójść w rzeczy związane z hobby. Jeżeli tata wędkuje, to można mu podarować na przykład haczyki, spławiki czy resztę sprzętu potrzebnego do łowienia. Jeżeli... Biluś. No przepraszam za te chrapanie, nic na to nie poradzę. Ale wracając, jesteśmy na temacie hobby. Jeżeli tata na przykład lubi majsterkować, to kupmy mu zestaw kluczy o różnych rozmiarach i różnym przeznaczeniu. A jeśli na przykład tata jest fanem modelarstwa, to kupmy mu model do sklejania. Pamiętajmy jednak, że najważniejsze w tym dniu jest dla taty na pewno to, abyśmy O tym święcie pamiętali, złożyli mu życzenia i zrobili coś fajnego wspólnie. Więc wszystkim ojcom, tatom i tatusiom życzę wszystkiego najlepszego z okazji ich święta. Jak on chrapie. I to już wszystko na dziś. A jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz zerknąć na inne filmiki. Do następnego. Pa!